Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj stworzymy sobie własny plugin. Tak, własny, czyli od zera będziemy pisali własny plugin, który co będzie robił? Nasz plugin będzie ciął tekst, ale w jakim sensie ciął? Jeżeli mamy jakąś wiadomość, wyobraźmy sobie na jakiejś stronie, takim boksie, i jeżeli powiedzmy ona jest zbyt długa czasami, a nie wszystkich musi interesować, prawda? No to niepotrzebnie tylko zajmuje tyle miejsca. Wystarczy napisać parę tam powiedzmy zdań i ktoś jak się zainteresuje, to niech kliknie dodatkowy buton na przykład więcej i mu się to rozszerzy. Natomiast po rozszerzeniu niech kliknie mniej i mu się to schowa. Lub też jeżeli nie chce, to nic nie robi, prawda? Czyli taka powiedzmy dodatkowa własność na stronie, która może się niekiedy przydać. Ok, czyli od czego zaczniemy? No stwórzmy sobie parę divów, prawda? W taki sposób, że damy im jakąś klasę, na przykład powiedzmy newsy, powiedzmy, że to są newsy, które można sobie rozszerzyć, prawda? Czyli kopiujemy tu na przykład jakiś tekst, który skopiujemy z videokurs kropka p l, czyli wchodzimy na blog, kurs Java, jak się uczyć informatyki, skopiujmy sobie ten pierwszy akapit, ok, w taki sposób. A następnych powiedzmy normalnie jakieś tam pośpiewajmy sobie jak zwykle i, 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 i to jak widzimy wygląda tak. Teraz no, trochę to może zedytujmy, więc wejdźmy w te nasze newsy. Następnie ustalmy im jakąś szerokość. Już lepiej, prawda? Teraz ustalmy im background color na jakiś taki szarawy, czyli ustawimy siedem siedem siedem. Ustawmy dodatkowo border, jeden piksel solid na jakiś taki prawie białawy. Dodatkowo zróbmy marginesy dziesięciopikselowe, paddingi dziesięciopikselowe. Tak, i jeszcze do tego font family zmienimy na Verdana i pochodne. Font size zmienimy na dziesięć pikseli. Kolor czcionki zmienimy na D D D, czyli też taka trochę biaława, tak żeby to jeszcze miało jakoś lepiej wyglądało, to border bottom ustawimy na jeden piksel solidny D D D, to znaczy dwa piksele, a tutaj left też na dwa piksele, żeby to o, w taki sposób wyglądało. Ok, no i to już trochę lepiej wygląda. I teraz powiedzmy chciałbym, żeby, no jest tego trochę dużo tego tekstu i chciałbym, żeby tylko powiedzmy dotąd było, prawda? No jak ktoś chce więcej przeczytać, naciśnie buton więcej i wszystko będzie w porządeczku. Samo napisanie tego nie byłoby trudne, lecz y, są inne sprawy. Powiedzmy chcielibyśmy mieć jakieś możliwości edytowania tego, przekazania później dla naszych, y, powiedzmy, kolegów, żeby oni też mogli to używać. Oni nie, nie chcą na przykład znać naszego kodu, chcą tylko używać tego, prawda?
No, żeby to po prostu można było później, pluginy są po to, żeby można było przekazywać dalej, prawda? Żeby było lepiej później. O, raz się troszeczkę namęczę, a później jest fajnie. Zaczniemy sobie od nie napisania pluginu, lecz przejdziemy do jQuery JavaScript i proszę Państwa, popatrzymy się tutaj u góry i mamy tutaj taki bardzo dziwny zapis i zaraz sobie go wyjaśnimy. Tutaj mamy coś takiego jak funkcję i nagle ona nie ma nazwy. No okej, nie ma ona nazwy, to znaczy, że jest to funkcja anonimowa, czyli nie ma nazwy. Lecz jest tu problem, ona nie jest nigdzie przypisana. Skoro jest nigdzie nie przypisana, to ja jej nie mogę wywołać. Owszem, nie możesz jej wywołać, lecz ta funkcja jest taka wyjątkowa, że dodatkowo proszę zauważyć, ona oczywiście przyjmuje dwa argumenty yy, i proszę zauważyć, że ona tu ma jakiś nawias. Tu jest jakiś nawias, który się kończy tutaj, prawda? I nagle tutaj jeszcze potem jest jakiś nawias i tu window jest napisane. O co w tym biega? Zapiszmy sobie w naszym skrypcie JavaScript. Tak na razie tutaj, powiedzmy w taki sposób, jak jest to tam. Czyli tam jest funkcja, prawda? Następnie tu ma jakieś tam argumenty, prawda? My ich na razie nie podajemy. Otworzone jest, to jest funkcja anonimowa, ale ona dodatkowo ma tutaj nawias w taki sposób i taki sposób i tak. W taki sposób jest ona tam stworzona. I ona robi tak. Jeżeli ja sobie tu napiszę, powiedzmy lala, to te lala zostanie przesłane do tego tutaj parametru, który zostanie tu napisany, czyli parametr na przykład tutaj napiszę, to ten parametr będzie przechowywał te lala. I co ciekawe, taka funkcja anonimowa, jeżeli w taki sposób jest zapisana, ona wywoływana jest natychmiast po tym, jak dokument Object Model jest to jakby wczytany, prawda, powiedzmy. E, więc teraz jeżeli alert zrobię i napiszę parametr, to zauważymy, że wypisało nam lala, a nie wypisało nam resztę tych divów, prawda? Czeka nam tutaj. Jeżeli nacisnę OK, to wszystkie divy poszły już załadowane. Czyli tak naprawdę jQuery, jeżeli ja sobie tutaj wejdę i napiszę tutaj alert, to proszę Państwa, proszę zauważyć, że A A też zostało wyświetlone. Czyli jQuery jest automatycznie samowywoływane, dlatego jest ta funkcja taka fajna, bo ona sama się wywołuje, prawda? To jest jedna z tych zalet. Drugą zaletą jest tego, że proszę zauważyć, że to jest zastosowane po to, żeby później będziemy chcieli schować dolara, czyli tego, co jest tutaj, prawda? Żeby, po co się go chowa? No bo jeżeli ktoś na przykład by chciał korzystać z wielu frameworków naraz, czyli nie istnieje tylko jQuery jako framework, prawda? Jako ten zbiór, biblioteka tych wszystkich funkcji i tak dalej. Jest wiele innych bibliotek i jeżeli w nich użyje ktoś dolara, żeby przypadkiem, powiedzmy, no wszystko nam nie przestało działać, to tutaj robi się w taki sposób, że wysyłam tędy na przykład jQuery, prawda? I odbieram tutaj dolara. O co w ogóle w tym chodzi, czemu jQuery i dolar? Czemu to jest to samo ogólnie? Jeżeli ja sobie pójdę tutaj na sam dół, zauważymy, że tutaj pisze nam window kropka jQuery to się równa window kropka dollar to się równa jQuery. O co w tym biega?
Proszę zauważyć, że tu window jest wysyłany, prawda, do tego miejsca. No tak zrobili, lecz najważniejsza jest tutaj rzecz, że window jest dostępny zawsze wszędzie. Window to jest przecież okienko, prawda? Każda przeglądarka ma obowiązek posiadania obiektu window. I ten window <clears throat> ma tutaj dopisane jQuery, prawda, nowy obiekt. Ogólnie jeszcze przypomnę przy okazji bardzo szybko, co to są obiekty. No, obiekt to jest jakakolwiek rzecz, opisanie jakiegoś, jakiejkolwiek rzeczy. Lecz w JavaScriptie jest to bardzo wyjątkowe, bo proszę pamiętać o tym, że obiekty w JavaScriptie są w tym samym momencie funkcjami. Czyli jeżeli ja napiszę sobie funkcję, funkcja i następnie nazwa, to jest to i funkcja, i obiekt. Jeżeli dam tutaj return la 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 la, to jest to dalej funkcja i obiekt. Mogę jej przypisać jakieś własności i tak dalej, czyli na przykład this a równa się pięć i tak dalej. I teraz ja mogę sobie tutaj bez żadnego problemu napisać powiedzmy var obiekt, prawda? I następnie to się równa new nazwa. W tym momencie ja stworzyłem obiekt, instancję tego obiektu, prawda? Ja stworzyłem teraz instancję tego obiektu, mogę się do niego odwołać, czyli obiekt kropka a, powiedzmy zalertujmy sobie go i zauważymy, że wypisze nam pięć, czyli prawidłowo. Możemy teraz dopisywać, czyli obiekt kropka lalala, mogę dopisać na przykład pięć, znaczy na przykład sto, żeby się różniło i teraz mogę tutaj wywołać lalala. Tak? Jest sto, jest wszystko w porządeczku, ok. Lecz tutaj najważniejsza rzecz jest taka, że window jest dostępny wszędzie. Skoro jest dostępny wszędzie, to ja mogę sobie napisać window tutaj, prawda, i la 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 równa się, pie-, równa się <laughs> czterdzieści cztery i mogę tak wywołać o na przykład, prawda? On jest dostępny wszędzie. czterdzieści cztery zostało zinterpretowane. Jeżeli ja z funkcję chcę użyć jako funkcję, to wtedy nie piszę new, tylko samą nazwę. I w tym momencie obiekt już tutaj, jak dam obiekt la la la, to będzie niezdefiniowane, prawda? Bo to już nie jest obiektem, mimo tego, że ta nazwa zmiennej tak sugeruje, tylko to jest po prostu zwrócona wartość przez nazwa, czyli ta lala. Ok, to była taka powtóreczka. Czyli tutaj jest to zrobione w taki sposób, że jQuery jest przypisane dolar i przypisane jQuery. No to w tym momencie my możemy bez żadnego problemu korzystać z tego jQuery wszędzie i zastępnie przez dolar, prawda? I jeszcze coś fajnego, kiedy dojdę do samej góry, zauważymy, tak żeby trochę to wytłumaczyć, ten syntaks, czyli w jaki sposób to wszystko jest tutaj zapisane. I zauważymy, że tu jest ten jQuery i nagle to jest przecinek jakiś, przecinek, przecinki, po co są te przecinki? Przecież tutaj, dlaczego, tak? Dlaczego? Bo tutaj nie jest przecież JSON obiekt w tym miejscu akurat. Zauważymy, że tutaj te przecinki służą do czegoś innego. Kiedy ja na przykład sobie pisałem var i var równa się pięć, j równa się siedem, to jest po prostu w jednej linijce zapisanie paru zmiennych, prawda, zadeklarowanie ich. Tutaj jest to samo, tyle że tu powiedzmy to trochę tak <laughs> inaczej to sugeruje, bo są komentarze, no i białe znaki nie są interpretowane, ale jak widzicie, jeżeli bym tak dalej robił, no to doszedłbym właśnie do tego, że jest i, j, k i tak dalej.
Czyli po to są tutaj te przecinki, czyli tu są jakieś takie zmienne stworzone. No i tutaj jest bardzo ważna rzecz. jQuery funkcja i nagle tutaj piszę jQuery prototype. Prototyp. Cóż to jest? E, tutaj jest stworzona nagle po prostu do jQuery została dodane, bo jQuery jest tutaj stworzone, prawda? Jest tutaj to funkcja i w tym samym momencie klasa. Została dodany następny obiekt, prawda? Taki no, F N i on nagle tutaj pisze jQuery prototype. Czyli jest prototypem. I ja, co to zmienia? Proszę zauważyć, że to sobie to schowamy. Jeżeli ja stworzę nagle var obiekt drugi i ja teraz napiszę sobie new nazwa, to oczywiście dalej zostawię new, to co się będzie działo? Zauważymy, że wypisze nam sto dla obiektu. Natomiast dla obiektu drugiego wypisze nam undefined, czyli to, to nie istnieje. Jeżeli chcemy nagle później dołożyć do każdej instancji, czyli do takiego oddzielnego każdego obiektu, do każdego stworzonego w taki sposób, jakiś, jakąś wartość, żeby do każdego to było zaliczone, to w tym momencie właśnie muszę skorzystać z prototypu. I wtedy mówię sobie tak, wchodzę sobie w nazwę, następnie wchodzę w jej prototyp, następnie wchodzę w lala i przypisuję jej sto. W taki sposób, jak teraz zrobiłem, czyli jeżeli to zrobię tu, czy też no nie, na przykład tu, to co się będzie działo? Jak widzimy, obiekt drugi ma lala, który jest równy sto i obiekt pierwszy też ma sto w tym samym miejscu. Dlatego tutaj jest użyty ten prototyp akurat, mniej więcej. I tu jest przypisany JSON obiekt. Jeżeli JSON obiekt przypiszemy, sprawdźmy, co się będzie działo. Na przykład yy, powiedzmy, zróbmy sobie tak, obiekt kropka test to się równa i JSON obiekt przypisuje powiedzmy la la la, niech se śpiewa tra la la. I teraz mogę bez problemu, zalertujmy sobie to, wchodzę w obiekt, następnie wchodzę w test i następnie wchodzę na przykład w la la la, tak? Jak widzimy, śpiewa nam tralala. Możemy tutaj też dawać i funkcję bez żadnego problemu, na przykład krzycz, funkcja, która będzie krzyczyła, czyli alert a, i tutaj wywołamy krzycz. Jeżeli tak jak teraz napiszę, to zauważymy, że piszę undefined. Nie tylko dlatego, <laughs> ale pisze nam tutaj funkcja alert a, a, czyli pobrało nam całe to potraktowało jako tekst, bo my tutaj nie wywołaliśmy funkcji, tylko po prostu wypisaliśmy go jako jakby taka własność, prawda? Jeżeli tak zrobimy, no i oczywiście skoro tam jest alert, to może bez tego, to wywołamy tą funkcję. Czyli tutaj możemy bez problemu wywoływać funkcje różnego rodzaju, na przykład tą inicjalizującą, możemy sobie wywołać na przykład, yy, na przykład wersję wywołajmy, czyli musimy wejść w jQuery kropka fn Następnie w jQuery. Mm. Czyli piszemy alert jQuery kropka fn, następnie jQuery, tak? Czyli tam powinny mieć wersję naszego aktualnego jQuery jeden kropka cztery kropka dwa, czyli wszystko prawidłowo. I teraz tak, zastanówmy się, co by było w sumie jeszcze, jeżeli podmieniłbym jQuery na dolara, bo w sumie możemy, tak? Czyli tu mogę napisać dolar kropka fn bez problemu. Widzimy jeden cztery dwa. Wszystko w porządeczku. Fajnie. Czyli tutaj wysyłamy jQuery, ono jest tu odpalane i, i zamieniane na dolara, żeby, i to jest wykorzystywane w tym miejscu aktualnie po to, aby ten dolar powiedzmy nie był używany globalnie, prawda? Żeby później nie były problemy z frameworkami innymi. I jeszcze tak, tutaj jest tak dziwnie zrobione, bo tu jest window, a tutaj jest window i undefined. Tutaj jeszcze to chciałbym wyjaśnić. Jeżeli ja tutaj dopiszę teraz undefined, zobaczmy, co będzie się znajdowało pod undefined. Undefined się <laughs> znajduje po prostu, prawda? Yy, czyli to sobie zabierzmy w ogóle pod komentarz, bo to jest nam niepotrzebne już. Yy, czyli tutaj jest undefined, bo tu jest undefined. Nie, jakbym napisał lala, to też by było undefined, no bo to nie zostało tutaj nic wysłane. Jeżeli dopiero wyślę następny parametr, no to będzie on miał czwórkę, prawda? Jeżeli to będzie undefined, <laughs> to też będzie czwórka. Oni tak to zrobili po to, żeby później używać tego, jak to napiszę undefined. Widzimy, na przykład tu jest używany. Jeżeli selektor jest różny od undefined, w taki sposób to zrobili sobie, prawda? To jest yy, taka podstawa, po której jak już to wszystko rozumiemy, to zacznijmy brać się za pisanie tego naszego pluginu, prawda? Ok. Czyli żeby napisać własny plugin, to odwołujemy się do prototypu najlepiej, tak? Czyli jak sobie tu zjadę, o tu. No bo jeżeli do prototypu się odwołamy, bo to jest prototyp przypisany do tej funkcji, to my tak jakby akceptujemy to do wszystkich innych możliwych tam funkcji innych takich, tak? Żebyśmy mogli na przykład używać to także z jQuery aktualnym, czyli jeżeli napiszę sobie, wybieram newsy, to żebym mógł tutaj napisać kropka i następnie nazwa funkcji, prawda? Żeby móc użyć w taki sposób. To dlatego używa, będziemy dodawali do tego prototypu. I teraz piszę dolar, kropka, fn, prawda? Odwołuję się do tego. No i piszę, wymyślam sobie nazwę naszej funkcji. Powiedzmy truncate, tak? Czyli potnij tak jakby. I tutaj piszemy funkcję, zalertujemy coś. Tu undefined nie musi być.
I tu powiedzmy wywołujemy ten truncate, tak? W taki sposób wywołuję. Widzimy teraz ładnie nam wywołało. Jednak jeżeli bym tutaj powiedzmy do dolara to dodał, ten truncate, zauważymy, że nie zadziałało, błąd. Dlatego musimy do prototypu to dodać. I teraz tak, jednak jeżeli chcia-, ten truncate dalej działa, jeżeli zrobimy w taki sposób. Jest wszystko w porządeczku, czyli jeżeli nie chcemy korzystać z naszych pluginów w taki sposób, że operujemy na naszych, na naszym jQuery, czyli na selektorze, na tym najfajniejszym dollar kropka news na przykład, i nie chcemy operować na nim, to możemy sobie spokojnie w jakimkolwiek miejscu na przykład zrobić prawie że tak, prawda? Ale my już profesjonalnie wszystko robimy. F N korzystamy tak, żeby była możliwość w taki sposób to zrobić. I y, odwołujemy się truncate, jest ok. Czyli zaczynamy się bawić i zrobimy sobie to w następnej lekcji. To był taki wstęp.